Zbigniew Herbert. Dlaczego klasycy? Dla Acha. W księdze czwartej Wojny Peloponeskiej Tukidydes opowiada dzieje swej nieudanej wyprawy. Pośród długich mów wodzów, bitew, oblężeń, zarazy, gęstej sieci intryg, dyplomatycznych zabiegów, epizod ten jest jak szpilka w lesie. Kolonia ateńska Amfipolis wpadła w ręce Brazydasa, ponieważ Tukidydes spóźnił się z odsieczą. Zapłacił za to rodzinnemu miastu dozgonnym wygnaniem. Egzulowie wszystkich czasów wiedzą, jaka to cena. Generałowie ostatnich wojen, jeśli zdarzy się podobna afera, skomlą na kolanach przed potomnością, zachwalają swoje bohaterstwo i niewinność. Oskarżają podwładnych, zawistnych kolegów, nieprzyjazne wiatry. Tukidydes mówi tylko, że miał siedem okrętów, była zima i płynął szybko. Jeśli tematem sztuki będzie dzbanek rozbity, mała, rozbita dusza z wielkim żalem nad sobą, to co po nas zostanie, będzie jak płacz kochanków w małym, brudnym hotelu, kiedy świtają tapety.